Dzień dobry. Kończy się 2024 rok, a więc czas nie tylko optymalizacji podatkowej, ale też wszelkiego rodzaju podsumowań, refleksji, wniosków odnośnie naszych decyzji inwestycyjnych, które zawieraliśmy w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Ja chciałbym dzisiaj podzielić się z Wami moimi wnioskami, do których doszedłem, analizując sobie wszystkie transakcje z tego roku, bo jest to o tyle interesujące, że ten rok był dla mnie rokiem przełomowym, jeśli chodzi o transakcje giełdowe, ponieważ to był pierwszy rok od kilkunastu lat, w którym nie popełniłem żadnych błędów. Żadnych błędów, głównie tych, które udało mi się zidentyfikować, które popełniałem w ciągu kilkunastu ostatnich lat i które tak znacząco wpływały na moje wyniki. Był to dla mnie też rok przełomowy, bo odszedłem po kilkunastu latach zarządzania z branży asset management i porzuciłem ostatni fundusz inwestycyjny, którym zarządzałem, więc zostałem tak jak większość widzów tego kanału prywatnym, indywidualnym inwestorem w końcu po kilkunastu latach, ale bardziej jakby większy przełom wyklarował mi się po tym, jak zidentyfikowałem trzy główne wzorce błędów, które do tej pory ograniczały moje zyski. I efekt jest taki, że w tym roku, czyli pierwszym roku, kiedy nie popełniłem tych błędów, wartość portfela, czy wysokość zysków wzrosła nie w okolice tam 20%, co jest średnią, tylko w okolice 50%. I jak sobie dokonałem symulacji, co by było, gdybym podejmował moje decyzje i zawierał te transakcje, które zawierałem do tej pory starym stylem i starym trybem, no to te zyski byłyby mniej więcej w okolicach benchmarku, czyli o połowę mniejsze. No i tak sobie pomyślałem, że podzielę się teraz tymi błędami, które udało mi się zidentyfikować, bo a nuż kogoś to zainspiruje do tego, żeby odnaleźć się u siebie w swoim procesie decyzyjnym i postara się nad tym popracować. Błąd numer 1. Zbyt duża liczba transakcji w portfelu, czyli ten tak zwany nieszczęsny overtrading. Ja w 2024 roku, jak policzyłem, zawarłem tylko 16 transakcji i ograniczając, w poprzednich latach to było kilkadziesiąt, do kilkuset w porywach, ograniczając liczbę transakcji, jakby automatycznie sprawiamy, że poświęcamy więcej uwagi, czy bardziej staramy się przeanalizować to, co zamierzamy zrobić. Mniejsza liczba transakcji oznacza mniej błędów, mniejsza liczba transakcji oznacza niższą częstotliwość, a niższa częstotliwość oznacza więcej czasu i więcej możliwości poświęcenia swojej uwagi po to, żeby zastanowić się nad tym, co my tak naprawdę chcemy zrobić, co tak naprawdę chcemy kupić, co tak naprawdę chcemy sprzedać. Taki pro tip, myślę na kolejne roki dla mnie i ten, który mogę zasugerować innym, to spróbować sobie w sztywny sposób narzucić ograniczenia odnośnie liczby transakcji, które zawieramy. No bo w dzisiejszym świecie tych prawie darmowych prowizji brokerskich i różnego rodzaju systemów, które, czy raportów i rekomendacji i tak dalej, tego całego szumu, który non-stop zachęca nas do zawierania transakcji, właściwie one są bezkosztowe, w sensie nie kosztują nas zbyt wiele.
Zawieranie coraz większej liczby transakcji. Ale gdybyśmy sobie sami narzucili takie wyzwanie, że na przykład w 2025 roku mamy do dyspozycji tylko 20 transakcji, nie więcej. W całym roku możemy zawrzeć tylko 20 transakcji, czy to akcyjnych, czy opcyjnych. Co by nam to dało? A dałoby nam to, że 3 razy byśmy się zastanowili, zanim klikniemy przycisk kup albo sprzedaj. Jeśli wiemy, że każda kolejna transakcja, każde kolejne działanie na platformie ograniczy nam już tę pulę o 1, a to jest pula, nie wiem, 10, 15, 20, w zależności od tego, kto i jak intensywnie handluje, ale ważne, żeby to był z góry narzucony limit, to bardzo mocno zastanowimy się przed podjęciem kolejnej decyzji inwestycyjnej. Drugi trik, żeby sobie jakoś nad tym zapanować, to sprawić, żeby każda kolejna transakcja zaczęły nas już coś kosztować. Jeśli prowizja u brokera to jest 20 centów w porywach do 1 dolara za zawarcie transakcji, zróbmy sobie sami ze sobą taki deal, że zawarcie każdej kolejnej transakcji kosztuje nas 1000 złotych albo 1000 dolarów, które musimy sami wpłacić na platformę brokerską. Czyli zawieram transakcję, kupuję jakieś akcje albo sprzedaję jakieś akcje, w tym samym momencie dopłacam 1000 złotych albo 1000 dolarów na platformę. Każda transakcja kosztuje nas wtedy 1000. I to jest taki mentalny pstryczek w nos, który sprawia, że znowu będziemy się bardziej zastanawiali nad tym, co robimy i czy warto to zrobić, czy to nie jest znowu jakiś przejaw overtradingu, czy znowu nie działamy na bazie emocji przez pryzmat gdzieś tam impulsu, bo coś przeczytaliśmy, bo zobaczyliśmy jakiś nagłówek w mediach, bo decyzja Fedu była nie taka, jak powinna być i rynek się wali, etc., etc. Tylko bardziej będziemy się zastanawiali nad tym, co chcemy zrobić. Mnie to pomogło niesamowicie. Błąd numer 2. Zbyt duża liczba spółek w portfelu. Ja wiem, że Modern Portfolio Theory, że teoria efektywności, Efficient Frontier Markets. Ja to wszystko rozumiem, bo sam tego uczę i ta teoria rzeczywiście ma sens i ona będzie miała sens w przypadku zdecydowanej większości inwestorów, ponieważ teoria chociażby Harry'ego Markowitza mówi o tym, czy sugeruje, że mniej więcej 30-40 spółek w portfelu to jest ten taki poziom, który daje nam złoty środek, czyli idealne proporcje ryzyka do zysku, który jeszcze możemy wypracować ponad benchmark. Czyli tych 30-40 spółek w portfelu to jest wygładzenie krzywej zysków i strat. To jest 30-40 spółek w portfelu to jest taka liczba, która pozwala nam się mylić, pozwala nam się mylić częściej, dlatego że każda pojedyncza nieudana transakcja, czy nieudana spółka, nieudana inwestycja, ona stanowi 1/30 czy 1/40 portfela, więc nawet jeśli ta spółka spadnie do zera, Nic nam to specjalnie nie robi w tym portfelu, nie wyrządza nam żadnej spektakularnej szkody. Dlatego dla większości osób, które nie mają jeszcze tej wiedzy, tej pewności siebie i tego całego know-how pozwalającego wybierać lepsze spółki niż średnia, pozwalających być pewnym odnośnie tego, co robimy, 30-40 spółek w portfelu będzie ok, ale ograniczenie spółek w portfelu sprawi, że jesteśmy w stanie potencjalnie wypracować o wiele, wiele, wiele większe zyski. Jest takie powiedzenie na amerykańskiej giełdzie: concentrate to get rich, diversify to stay rich. I to skoncentrowane portfolio, czyli rozumiane jako 10 albo mniej spółek w portfelu, jeśli wybierzemy dobre spółki, ono ma szansę wygenerować zyski nawet trzycyfrowe. Jeśli postawimy rzeczywiście na dobrych graczy i na dobrych liderów, bo pojedyncze spółki w ostatnich latach to semiconductors to są takie, które rosły po 100, po 200, po 300% nawet, więc jeśli zbudujemy portfolio z takich skondensowanych pojedynczych spółek, mamy szansę faktycznie na gigantyczne pobicie benchmarku. Minus jest taki, że portfolio skoncentrowane będzie narażone na dużo większe wahania, będzie narażone na dużo większe ryzyko i mniej będzie wybaczało błędy. Bo jeśli mamy 10 spółek i jedna nam zbankrutuje, to już 10% wartości tego portfela tracimy, a nie 1/30. I rzeczywiście dla większości osób, ja sam tego uczę na Uniwersytecie Inwestycyjnym, że 30 spółek w portfelu plus minus to jest ten taki złoty środek. Dla większości osób to się sprawdzi, bo to będzie bezpieczniejsze, to będzie spokojniejsze. Ale słuchajcie, przewaga na giełdzie zaczyna się tam, gdzie kończy się teoria. Jeśli wszyscy słuchalibyśmy teorii, jeśli wszyscy postępowalibyśmy, podejmowalibyśmy transakcje, podejmowalibyśmy decyzje zgodnie z powszechnie znaną i przyjętą teorią, to wszystkie nasze wyniki będą mniej więcej takie same. A jeśli chcemy być w tym jednym promilu, tej 0,1% inwestorów, których zyski są dużo, dużo lepsze niż przeciętnie, musimy coś zmienić, czyli musimy coś zrobić wbrew teorii, musimy coś zrobić wbrew zasadom, musimy zacząć się wyłamywać z tych ogólnie przyjętych dogmatów. U mnie w portfelu w 2024 roku było 5-6 spółek. To był cały rok, gdzie w maksymalnym możliwym momencie było 6 spółek. Nikomu raczej tego nie rekomenduję, chyba że ktoś naprawdę już wie, co robi i zrobił naprawdę duży i solidny research, ale ograniczenie portfela do 10 spółek będzie potencjalnie mogło przynieść większe zyski, ale będzie też sprawiało, że mamy więcej czasu czy więcej możliwości, żeby śledzić to, co z tymi spółkami się dzieje. Czyli żeby pilnować tego, co w trawie piszczy, bo jeśli mamy 30-40 spółek w portfelu, naprawdę ciężko jest nadążyć za wydarzeniami. W ogóle ciężko jest poznać branżę, jeśli część tych spółek działa w różnych sektorach, w różnych branżach, no to ciężko jest nam to monitorować jakby wydarzenia specyficzne dla tych branż, czy czynniki, które wpływają na tę branżę, dla 30-40 spółek. No jest to praktycznie niewykonalne, chyba że mamy full-time job i rzeczywiście zajmujemy się tą giełdą non-stop. Jeśli ograniczymy sobie portfolio do 7, 8, 10 spółek, Które znamy na wylot i które jesteśmy w stanie już monitorować na bieżąco, jesteśmy w stanie czytać conference call, jesteśmy w stanie pilnować tego, co tam się dzieje w sektorze, śledzić wszystkie nowinki, jesteśmy w stanie śledzić analityków, którzy pokrywają daną spółkę i jesteśmy w stanie pilnować, jakie są reakcje na nowe produkty, jakie są plany odnośnie wprowadzenia nowych produktów, jak reaguje branża, jak reaguje opinia, jak reagują eksperci na wprowadzenie tych nowych produktów. Jesteśmy w stanie, no mówiąc kolokwialnie, trzymać rękę na pulsie. To powinno nam to wyjść na dobre. Błąd numer 3. Zbyt duża asekuracja, zbyt duża bojaźliwość w zarządzaniu portfelem i dla odmiany zbyt mało agresji. Okazje na giełdzie, słuchajcie, takie jak ta z połowy tego roku, kiedy spadała cały rynek o kilkanaście procent spółki z branży technologicznej, głównie z branży chipów po kilkadziesiąt procent. Takie okazje zdarzają się, takie przeceny, no mniej więcej raz na pół roku, statystycznie, jak sobie na to spojrzałem. Czyli do czego zmierzam? Nasza jakby liczba okazji, które rzuca na nas giełda, które rzuca na nas rynek w trakcie naszej giełdowej kariery jest ograniczona. Jeśli my zachowujemy się zbyt asekuracyjnie, zbyt bojaźliwie wtedy, kiedy te okazje na nas spadają i wtedy, kiedy te okazje się pojawiają, to tracimy tak naprawdę możliwość znowu do pokonania innych i do pokonania tego benchmarku. 2024 rok to była świetny przykład tego, gdzie w połowie roku rzeczywiście mieliśmy te kilkadziesiąt procent przeceny na pojedynczych spółkach. No i jakby istotne jest to, żeby w takich sytuacjach podejmować decyzje sprawnie, agresywnie i takie decyzje, które zmienią losy naszego portfela na koniec roku. No bo generalnie, tak jak ja u siebie patrzyłem przez ostatnie lata, podejmowałem poprawne decyzje o dokupowaniu spółek po korektach, dobrych spółek oczywiście, o uśrednianiu tych cen zakupu, ale to była taka sytuacja, gdzie miałem w portfelu po 20-30 spółek, jedna z nich spadała o 30%, tymczasowy news, gorszy kwartał, ale bez jakby zmiany wartości fundamentalnej czy bez zmiany fundamentalnych prognoz wieloletnich. No i uznawałem, że okej, to jest dobry moment, żeby dokupić. Fajnie, dokupowałem po 10% wartości tej spółki, 15-20, żeby sobie delikatnie uśrednić cenę zakupu. Potem często miałem rację, odbicie rzeczywiście przychodziło, ale pytanie za 100 punktów, jak dużą różnicę z perspektywy całego portfela będzie stanowiło dokupienie 10 czy 20% wartości spółki, która stanowi 1/30 tego portfela? No niezauważalną. No niezauważalną. W żaden sposób to nie wpłynie widocznie na rezultaty i na wyniki tego portfela na koniec roku. Wpłynie na rezultat portfela, jeśli taką spółkę dokupilibyśmy o wartości 300%, czyli mamy 100 tysięcy upakowanych w jednej spółce, kurs spada do 70, dokupmy dwa razy tyle, dokupmy trzy razy tyle, jeśli spada dalej. Jeśli widzimy i wierzymy, że to jest rzeczywiście tymczasowy negatywny news, tymczasowa korekta, która posłała z jakiegoś powodu mniej lub bardziej fundamentalnego akcję w dół w danym kwartale czy w danym miesiącu, ale jeśli nie zmienia się sytuacja fundamentalna tej spółki, dokupmy jej dwa razy więcej. Jeśli nie mamy pieniędzy już, żeby dokupić dwa razy więcej, zastosujmy opcję, ale znowu nie tak jak ja robiłem kiedyś, że na W takich sytuacjach solidnych korekt jakiegoś jednego bull put spreada, jednego puta, dwa puty, może tak delikatnie, żeby tam się nie przelewarować i delikatnie, żeby jakoś nie zaburzyć wartości całego portfela, nie zaburzyć proporcji jakby wartości całego portfela. Nie, w tym roku jak były okazje, to starałem się wystawiać po kilkadziesiąt różnych spreadów, po kilkadziesiąt putów, nawet lewarując się już do granic możliwości, czyli do sytuacji, w których ten margin trzeszczał. I to przyniosło rezultaty na koniec roku, bo ten wpływ mocno agresywnych zagrań później na wyniki całego portfela jest widoczny tylko wtedy, jeśli rzeczywiście zrobimy to mocno, mocno, mocno agresywnie. I znowu, to po raz kolejny stoi w sprzeczności z całą teorią zarządzania ryzykiem, z całą teorią pilnowania proporcji w portfelu, z całą teorią rebalansowania comiesięcznego, które zakłada, że delikatnie i spokojnie i stabilnie będziemy pomiędzy spółkami manewrowali wielkością pozycji po kilka procent, uśredniając w górę albo zdejmując z tej pozycji parę procent, ale takie delikatne, wygładzone ruchy zapewnią nam delikatny i wygładzony profit and loss, czyli krzywą zysków i strat, ale nie zapewnią nam spektakularnych zysków. Jeśli ktoś chciałby spektakularne zyski otrzymać na koniec, to musi podejmować dużo bardziej agresywne i dużo bardziej spektakularne decyzje, czy podejmować dużo większe ryzyko w trakcie. I problem z tym jest taki, że żeby pozwolić sobie na większą koncentrację spółek w portfelu, żeby pozwolić sobie na bardziej agresywne zagrania, na większe ryzyko do tego portfela, do wrzucania spółek do tego portfela, trzeba mieć pewność siebie, trzeba czuć się komfortowo z tym, co robimy, trzeba mieć tę pewność siebie, ale nie graniczącą z brawurą, bo z pewności siebie do brawury jest już bardzo krótka droga, a z brawury do głupoty jeszcze krótsza, więc tu nie chodzi o brawurę dla brawury, tu nie chodzi o taką totalne przelewarowanie się przy każdej okazji, tylko chodzi o to, żeby przelewarowywać się, czy lewarować się, czy próbować podejmować te bardziej agresywne decyzje wtedy, kiedy wiemy, że mamy rację, albo wtedy, kiedy jesteśmy niemal w 100% pewni tego, że mamy, w 100% to nigdy nie będziemy, ale 80-90% pewności, że mamy rację. Ok? I teraz, żeby mieć tę pewność siebie, żeby czuć się komfortowo z podejmowaniem większego ryzyka niż nakazywała, bo to teoria czy metody zarządzania ryzykiem, trzeba dwóch rzeczy: wiedzy i doświadczenia. I teraz ja mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Zła jest taka, że doświadczenia na giełdzie nikt was nie nauczy. Tego się nie da kupić, tego procesu nie da się przyspieszyć, bo proces zbierania doświadczenia to jest wiele lat działania na rynku, przejście wielu różnych sytuacji giełdowych, wielu różnych wpadek, wielu różnych rewizji znienacka, wiele różnych mini krachów, wielu różnych długo trwających, przeciągających się bess. Trzeba to wszystko przepracować. To musi boleć, to musi trwać, to musi boleć, to musi być proces na własnych pieniądzach przeżywany. Tego nie da się zasymulować na demo ani w backtestach.
Nie da się tego nauczyć. Trzeba to po prostu przeżyć. Więc lata na giełdzie, setki różnych transakcji, różne wydarzenia, różne scenariusze rynkowe, różne wydarzenia geopolityczne. To jest coś, co da doświadczenie. Tego Was nie nauczę. Ale dobra wiadomość jest taka, że żeby rozpocząć szybciej proces zbierania tego doświadczenia, potrzeba oczywiście wiedzy, potrzeba jakiegoś know-how, żeby nie podejmować tych transakcji w ciemno, tylko żeby wyrobić sobie jakąś bazę. I tej bazy, tego know-how, tej wiedzy jestem w stanie nauczyć. Robimy to co roku od wielu lat na Uniwersytecie Inwestycyjnym. Jest dzisiaj 25 grudnia, kiedy to nagrywam. Opublikuję pewnie jutro, czyli 26 grudnia, więc ciągle zostaje kilka dni do końca zapisów na kolejną edycję uniwersytetu. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, żeby tę wiedzę zdobyć w ciągu paru miesięcy i od razu wystartować z dużo wyższego poziomu i mieć tę trampolinę, to zostało jakieś 4-5 dni, żeby się zapisać na ten uniwersytet i gorąco, gorąco zapraszam. Ta wiedza, którą mogę przekazać i to know-how, to jest jedna rzecz, ale narzędzia potrzebne do tego, żeby wdrożyć tę wiedzę i to know-how w praktyce, to jest rzecz kolejna. I teraz dla wszystkich osób, które chciałyby skorzystać z możliwości wcześniejszych zapisów na Uniwersytet Inwestycyjny, które zamykają się z końcem tego roku, to jest super fajna okazja, bo do końca tego roku dla uczestników dodajemy do uniwersytetu Scrab Advanced gratis. Scrab to jest narzędzie analityczne, na którym właściwie dzisiaj, czy bez którego dzisiaj, no ja sobie nie wyobrażam i wiele osób nie wyobraża sobie analizy spółek, nie wyobraża sobie wyszukiwania spółek, selekcji tych spółek i oceny tych spółek. Więc zapisując się do końca roku na uniwersytet dostajemy nie tylko wiedzę, nie tylko know-how, ale jeszcze dostęp do narzędzia, które pozwala nam tę wiedzę i to know-how wprowadzić w prawdziwym, czy wprowadzać w prawdziwym świecie i przekuwać na praktykę. I to jest coś, co czyli ta wiedza, to know-how i te narzędzia w przeciwieństwie do doświadczenia to jest coś, co można kupić i jest to naprawdę moim zdaniem, abstrahując od tego, czy ktoś do mnie dołączy na kolejny rok, czy nie, naprawdę inwestycja w wiedzę, inwestycja w wykształcenie, w know-how, to jest najlepsza inwestycja, jakiej można dokonać na początku swojej kariery albo w sytuacji, kiedy już rzeczywiście czujemy, że coś tam o giełdzie wiemy, ale nie potrafimy jeszcze tego poskładać w jakąś logiczną całość. Potem kolejny etap to jest oczywiście opcje i wejście do świata opcyjnego, do świata handlu derywatów, po to, żeby podrasować to swoje portfolio akcyjne, po to, żeby poprawić sobie zyski, ograniczyć ryzyko, zapanować nad tym ryzykiem. Ten cały trzeci błąd, czyli ta trzecia kategoria mówiąca o tym, że trzecia kategoria błędów, które ja u siebie zidentyfikowałem, czyli Zbyt duża bojaźliwość przy podejmowaniu decyzji wtedy, kiedy trzeba zagrać naprawdę grubo. Opcje są nieodłącznym elementem tego, w cudzysłowie, grania na grubo, dlatego że opcje dają nam bardzo przyjemny stosunek zysku do ryzyka, czyli przy ograniczonym ryzyku możemy stworzyć sobie nieograniczone możliwości do zysku, czyli stworzyć sytuację, w których ryzykujemy bardzo mało, a potencjalnie, jeśli mamy rację, zarobić możemy dużo. Więc te opcje to jest kolejny element, którego na uniwersytecie na semestrze wiosennym się uczymy i to jest też dodatkowy powód, dla którego warto jakby do końca roku teraz zapisać się i wykupić ten cały pełny pakiet razem ze Scrabem i z semestrem opcyjnym, bo to jest ten zestaw, który pozwoli rzeczywiście wystartować z dużo wyższego poziomu. Także jeśli ktoś chciałby wejść na ten wyższy poziom i chciałby zrobić to w miarę sprawnie, w miarę szybko, zapraszam.